Dlaczego psy atakują? Oczywiście, może nie jest zbyt dobry moment na taki materiał, ale niestety taki moment nigdy nie jest dobry, ponieważ o tym, że pies może zaatakować i doprowadzić do tragedii, myślimy najczęściej wtedy, kiedy do takiego wydarzenia dojdzie. Dlatego warto się zainteresować i poznać przynajmniej te najważniejsze przyczyny, z jakich powodów psy mogą atakować. Ponieważ jak zawsze tych przyczyn, tych powodów ataków może być bardzo wiele. Zacznijmy od tego, który najczęściej się podkreśla, czyli po prostu złego wychowania. I można to podzielić na dwie rzeczy. Albo ktoś w sposób celowy wychowywał tego psa na psa agresywnego, na psa, który przejawia takie cechy, zachowanie wręcz niebezpieczne, albo po prostu ktoś całkowicie zapomniał, że psa również trzeba wychować, trzeba z nim przebywać i taki pies po prostu wychował się sam. Co niestety bardzo często również jest czymś bardzo niebezpiecznym, jeśli chodzi o zachowanie takiego psa. Często podkreślam w swoich materiałach, że psy trzeba wychowywać. W przypadku niektórych psów jest to łatwiejsze, w przypadku innych jest to trudniejsze, w przypadku jeszcze innych jest to bardzo trudne i wymaga naprawdę wiele sił. Ale po prostu pies wychowany w odpowiedni sposób jednak będzie stanowił o wiele mniejsze zagrożenie. A kiedy zostanie wychowany albo niewychowany, to wówczas niestety możliwość, że zaatakuje, jest bardzo wysoka, ponieważ w jego psychice jest zaprogramowane, albo też samo się po prostu zaprogramowało, że atak jest jednym z możliwych wyborów. I to można powiedzieć jednym z tych pierwszych wyborów, że nie tylko szczekamy, nie tylko próbujemy wystraszyć przeciwnika, ale możemy się wycofać, albo można nas uspokoić, albo jak ktoś odejdzie, to nie atakujemy, tylko że po prostu atakujemy, ponieważ tak trzeba. Kolejną rzeczą jest to, że psy bardzo często atakują, kiedy się boją. I tutaj jest bardzo ważna kwestia. Psy mogą w całkowicie inny sposób odczytywać sytuację. Czyli sytuacja, w której może nam się wydawać, że ten pies nie ma się czego bać, że nie ma zagrożenia, może być po prostu odbierana przez tego psa jako coś, co mu zagraża. Po prostu albo dane miejsce, albo dana sytuacja, albo na przykład wyglądamy tak jak ktoś, kto się nad tym psem znęcał, to po prostu powoduje, że ten pies się boi. A bardzo częstą reakcją ze strony psów na strach jest atak. No ale tutaj w przypadku ludzi na przykład podobnie. Dlatego pies, który się boi, może po prostu zaatakować. Kolejna rzecz to brak socjalizacji. Niestety, ale pies nie jest w stanie z kosmosu wziąć informacji o świecie, o tym, co się dzieje na przykład poza jego kojcem, poza jego placem, poza jego mieszkaniem. I kiedy taki pies zacznie odbierać nieznane mu bodźce, hałas, krzyk, duża liczba ludzi, obce psy, duży ruch, to wszystko może po prostu go nie tylko wystraszyć, ale po prostu może spowodować, że on nie wie, jak na taką sytuację zareagować. Dlatego socjalizacja też jest ważnym elementem w przypadku psów. I pies, który po prostu znajdzie się w sytuacji, z którą do tej pory nigdy nie miał do czynienia, ta ilość bodźców, które po prostu do niego docierają, będzie zbyt duża. Do tego nie będzie w stanie tolerować tego, co się wokół niego dzieje, to niestety taki pies może zareagować atakiem, po prostu próbując się bronić przed czymś, co weźmie za zagrożenie. Albo zagrożenie dla niego, albo też zagrożenie dla jego opiekunów, ponieważ i taka możliwość może po prostu być. Pies, który do tej pory nie miał możliwości socjalizowania się z obcymi ludźmi, choćby oni byli naszymi przyjaciółmi, on nie wie, że są naszymi przyjaciółmi i nagle go okrąży na przykład kilka osób i zacznie z nami rozmawiać, on po prostu może myśleć, że oni stanowią realne zagrożenie dla nas. No i niestety może dojść do ataku. Kolejna rzecz to to, że pies może mieć bardzo niekorzystne wspomnienia, jeśli chodzi o ludzi. Ktoś mógł się po prostu nad nim znęcać, mógł go bić i cała masa innych rzeczy i po prostu pies może zaatakować, kiedy sytuacja będzie podobna, kiedy będzie myślał właśnie, że jest zagrożony, czy nawet dana osoba może mu w jakiś sposób przypominać tego oprawcę. Ponieważ on zaatakuje, myśląc, przenosząc to, że to jest właśnie ta osoba. Niestety takie przypadki też mogą mieć miejsce. Teraz przejdziemy do instynktu terytorialnego. Czegoś, co też powinno być na jednym z pierwszych tutaj miejsc, ale czymś, co niestety jest często zapominane. Psy instynktownie po prostu lubią bronić terytorium. Ich przodkowie tak robili. Teraz naprawdę bardzo wiele psów jest psami stróżującymi, psami obronnymi i posiadają one instynkt terytorialny. Według psa on ma obowiązek bronić terytorium. Niestety, ale to bronienie terytorium może być o wiele aktywniejsze i o wiele mocniejsze, niż nam się wydaje. I po prostu ktoś, kto wejdzie na przykład nasze podwórko, może być odebrany jako zagrożenie, zagrożenie, którego trzeba się pozbyć. A jak się pozbyć zagrożenia, jeśli na przykład szczekanie nie pomaga? Po prostu zaatakować. Ale tu jest inna kwestia. Niestety instynkt terytorialny to nie jest takie coś, co przekłada się na to, że mówimy psu: spójrz, tutaj jest nasz plac, jest ogrodzony, to jest teren, którego masz bronić i pilnować. Pies tak nie myśli. Pies może traktować ten teren, którego ma chronić, o wiele szerzej. Czy to droga, ulica, Chodnik, który obok ogrodzenia jest, jest przez niego również brany za teren, którego należy pilnować, czy też nawet jeszcze szerzej. Dlatego na przykład pies, który ma ten instynkt terytorialny mocno rozwinięty, albo też często jest ten instynkt wręcz podsycany przez właściciela, kiedy wydostanie się z tego ogrodzonego na przykład terenu, to on może pilnować i tej drogi, i tego chodnika, i pola obok na przykład naszego domu. Ten teren może być większy i po prostu w miejscu, gdzie nie powinien, ludzko patrząc, po prostu zaatakuje, ponieważ uważa, że ten człowiek wdarł się na jego teren. A że jest to na przykład chodnik, to on tego nie rozumie niestety. Do tej pory na przykład był ograniczony przez ogrodzenie. Teraz ma szansę bronić swojego terenu, który uważa za swój. No i niestety to też kolejny powód ataku psów i taka recepta na nieszczęście. Kolejna rzecz to to, że psy posiadają też instynkt myśliwski. Chęć pogoni, chęć ataku. W różny sposób rozwinięty i niestety w niektórych przypadkach jakiś szybko poruszający się obiekt, ktoś biegnący, czy ktoś, kto zaczyna uciekać, czy ktoś nawet jadący na rowerze, taki obiekt może być po prostu obiektem, którego ten pies nie może ominąć i po prostu zaczyna go gonić. A kiedy go już złapie, no to niestety włącza się instynkt, który powoduje, że ten pies może przejść do takiego ataku fizycznego i dojść do nieszczęścia. Kolejną rzeczą jest to, że pies może być po prostu zestresowany i wszystkie te wcześniej wymienione rzeczy mogą wystąpić o wiele wcześniej. Upał, głód, widok weterynarza, jakiś hałas, nawet burza. To wszystko może spowodować, że ten pies reaguje o wiele, wiele wcześniej. I to jego zachowanie, które w normalnej sytuacji jest przyjacielskie, pies, który nie stanowi zagrożenia, niestety w przypadku takiej stresującej sytuacji może niestety do tego ataku dojść o wiele wcześniej. Pies może być też chory, może odczuwać ból, to może być jakiś uraz, to może być jakaś choroba. Po prostu ten pies nie rozumie, że jest podenerwowany, to podobnie jak my jesteśmy chorzy, odczuwamy ból, o wiele szybciej się denerwujemy. Podobnie jest z psami. Nie mówiąc już o takich rzeczach jak instynkt macierzyński, hormony i cała masa innych rzeczy. Więc jak widać, tych powodów, dla których pies może zaatakować, jest bardzo, bardzo dużo. Od tego, że możemy przypominać mu kogoś, kto się nad nim znęcał, poprzez to, że jesteśmy na terenie, który uważa za swój, który musi bronić, poprzez to, że odbiera nas jako zagrożenie, przez to, że jest zdenerwowany, sfrustrowany, albo po prostu jego właściciel uczył go od małego, że ktoś obcy ma zostać zaatakowany, że ktoś obcy Z kimś obcym nie wolno się zaprzyjaźnić, tylko ma być celem na przykład ataku. Więc niestety tych powodów jest dużo. Duża ich część oczywiście zależy od nas, od właścicieli psów, ale niestety jest też wiele takich, na które tak dużego wpływu nie mamy. A jeśli już mamy, to niestety często o tym zapominamy. Więc trzeba uważać. I to bardzo, bardzo mocno. Zwłaszcza dotyczy to właścicieli psów, ponieważ to w ich rękach leży opieka nad psem. I jeśli się do tego nie nadają, no to niestety powinni z tych psów zrezygnować. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.